Henryk Sienkiewicz dostarcza nam lekturę na każdą porę roku. A ponieważ obecna zima jest dość długa, chłodna i śnieżna, to warto choćby na chwilę oderwać się od Polski i Europy, by znaleźć się na cieplejszym kontynencie, czyli w Afryce. Ale nie będziemy podążali śladami głównych bohaterów w pustyni i w puszczy, czyli Stasia i Nel, lecz wyruszymy w podróż, jaką przedsięwziął sam Sienkiewicz. Tuż przed Bożym Narodzeniem roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego nasz pisarz znalazł się w Neapolu, by stamtąd już statkiem udać się do Egiptu, a następnie po pokonaniu kanału Sueskiego płynąć wzdłuż zachodnich brzegów Afryki, najpierw po Morzu Czerwonym, a potem już po Oceanie Indyjskim, aż do Zanzibaru. Cała podróż od opuszczenia Neapolu trwała prawie dwa miesiące. Sienkiewicz pisał z tej podróży listy, niektóre do osób prywatnych, a inne w celu ich opublikowania. Tym sposobem powstała książka zatytułowana Listy z Afryki. Warto ten tytuł zapamiętać, bo tak się dziwnie składa, że listy te ukazały się po drugiej wojnie światowej tylko dwa razy. W zbiorowym wydaniu dzieł naszego mistrza w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym oraz w osobnym wydaniu w roku pięćdziesiątym szóstym. Lecz potem nie było już nowej edycji, nawet w obecnym dwudziestoleciu. Jest to zastanawiające. Nawet wiry, tę druzgocącą krytykę socjalizmu, wznawiano w ostatnich latach, ale listów z Afryki nie. Dlaczego? Próbowano utrwalić opinię, a stał za nią sam Julian Krzyżanowski, inicjator i główny redaktor wydania dzieł wszystkich Sienkiewicza, że pozycja ta jest wręcz bezwartościowa, bo wyprawa się nie udała, a jej treść wypełniły, cytujmy, inteligentnie i zajmująco wykonane obrazy geograficzno-przyrodnicze. Można i tak, tylko czy ta opinia jest zgodna z prawdą? Czy może przeważyły tu inne względy, które spowodowały, że dzieło to jest praktycznie przemilczane, a w związku z tym nieznane? Owszem, znajdziemy tu wiele opisów przyrody, ale przecież jeśli jedzie się do Afryki, to właśnie po to, by wejść w kontakt ze światem egzotycznym i z naturą tak odmienną od tej, z jaką stykamy się na co dzień w Europie. A nie każdy potrafi opisać to, co widzi, i to w sposób zajmujący, działający na wyobraźnię. Sienkiewicz to potrafił. Ale przyroda to nie wszystko, co znaleźć można w Afryce. Mieszkają tam ludzie, a za nimi stoją splątane losy. I właśnie nasz pisarz potrafił dostrzec wiele interesujących szczegółów, które nie były na rękę ani ideologom komunizmu, ani też nie są współczesnym liberałom.
Stąd właśnie listy z Afryki objęte były w czasach P R L-u cenzurą prewencyjną, a w obecnym dwudziestoleciu objęte są cenzurą politycznej poprawności. Na kartach książki spotykamy szereg uwag na temat różnych ludów i narodów, wierzeń i religii. Sienkiewicz wystawia przepiękne świadectwo misjom katolickim. Pisał: ci ludzie, czyli misjonarze, pracują w owych śmiertelnych krainach nie tylko jako przewodnicy duchowi, ale po prostu jak chłopi, to jest tak, jak nie przywykli pracować nawet w naszych klimatach. Rozszerzają nie tylko chrześcijaństwo, ale zmieniają postać kraju. Nie tylko murzynów chrzczą, ale uczą ich karmić się, mieszkać i odziewać się po ludzku. Słowem, z dziczy zupełnej tworzą ucywilizowane społeczeństwo. A równocześnie to, co robią, robią z zapałem i radością, mimo że każdy z nich płaci to za to swoim zdrowiem, a wielu również życiem. Sienkiewicz nie może wyjść z podziwu nad postawą misjonarzy, wraca do nich nieustannie, jest po prostu zauroczony. A przecież misjonarze, jak zauważa, nie tylko uczą pracowitości, oni również wyrabiają w murzynach poczucie godności ludzkiej, które przychodzi wraz z chrztem. Czy można się dziwić, że taki zachwyt nie bardzo był i jest na rękę tym, którzy cywilizacyjną rolę chrześcijaństwa chcieli i chcą pomniejszyć albo w ogóle zanegować? Tym, którzy coś plotą w swoich konstytucjach i kodeksach o godności, ale człowieka traktują jak zwierzę lub materiał, ludzkie zasoby. Przecież godność człowiek czerpie od Boga. Gdy nie ma Boga, nie ma godności. Sienkiewicz bez ogródek odsłania kolejną, choć okrutną prawdę. Nikt najpierw nie napadał na murzynów, by ich brać do niewoli i sprzedawać, a zwłaszcza nie zaczęli tego robić biali kolonizatorzy. To robili najpierw sami murzyni, do których dołączyli Arabowie. Sienkiewicz wyjaśnia, misje przyczyniają się w równym stopniu do tych zmian, które ogólnie biorąc wychodzą na korzyść czarnym. Dawniej gnębili ich właśnie królikowie, wycinali ich w pień potężniejsi sąsiedzi, zagarniali w niewolę Arabowie. Nigdzie zdanie, że najszczęśliwsze są te narody, które nie mają historii, nie okazało się większym fałszem. Cała ta kraina była jedną gehenną cierpień, krwi i łez ludzkich. Człowiek był literalnie człowiekowi wilkiem, bo go pożerał.
Ta historia jest pouczająca również dlatego, że gdy za sprawą kolonistów, w tym również niemieckich, Sienkiewicz jest tu bardzo obiektywny, ustały wojny plemienne i ludożerstwo, pojawiła się rzecz niezwykła. Oto Murzyni po tym wszystkim nienawidzili Niemców, a tęsknili za Arabami. Jakby chcieli powiedzieć, za Arabów było lepiej. Takie u nas lansowano całkiem niedawno hasło, za komuny było lepiej. Jak widać, psychologia niewolnika pozostaje niezmienna, niezależnie od koloru skóry. Sienkiewicz długo w Afryce nie zabawił, ale dotknął jej piękna i grozy. Sformował wyprawę, która wyruszyła w głąb lądu, polował na hipopotamy i krokodyle, podziwiał wschody i zachody słońca, wsłuchiwał się w nocne rozchowory zwierząt, aż dopadła go malaria i musiał czym prędzej wracać. Zdrowie, a chyba nawet i życie, uratowały mu siostry zakonne, które prowadziły szpital w Zanzibarze. Wspominał, furta otwiera się i widzę blade, łagodne twarze sióstr, otoczone skrzydłami białych kornetów. Przy słońcu, które się zniża i złoci kornety, twarze te wyglądają jakby wycięte z obrazu Fra Angelica. W ogrodzie szpitalnym pełno drzew, po białych murach spływają kwiaty wiciokrzewu i groszków, wszędy jakaś zaciszność. Czuję, że mi tu będzie dobrze i że wypocznę ciałem i duszą. Zachód słońca coraz bliżej, niebo coraz czerwieńsze, poczynają dzwonić na Anioł Pański. Cóż za lektura na długie zimowe wieczory, lektura całkiem zapomniana, a tak cudowna, czysta, w myśli i obrazie. Po prostu Sienkiewicz. Szczęść Boże.